Jakieś tam, no.
Co?
Komu ja kwiateczki rwała, komu wiarę gotowała?
Jakieś może? Nie, elegancko, to mi się podoba.
Tobie, miły, nie innemu, ktoś sam mił serce
Elegancko. Dobra, okej, nie?
No.
memu.
Dobra, no, no. Rób.
Na razie.
Włóż na piękną głowę moją tę rozkwitłą pracą moją, a mnie samą w sercu miej, nie kuj serca miłej swej.
Jasne.
O Janie, Janie, Janie zielony, padają liście na wszystkie strony. A ty, Janeczku, ty parobeczku, chwytaj se żonę, wróć w naszą stronę. A ty, Janeczku, ty parobeczku, chwytaj se żonę, wróć w naszą stronę.
Jeszcze młody mam rumieniec, nie proś mnie o mój wieniec. Samam go swą ręką wiła, sama będę go nosiła.
Mikołaju, by to prawda była, dobrze bym tobie służyła. Ale ty raz z ludzi szydzisz, więc ostatni raz mnie widzisz.
O Janie, Janie, Janie zielony, padają liście na wszystkie strony. A ty, Janeczku, ty parobeczku, pytaj se żonę, wróć w naszą stronę. A ty, Janeczku, ty parobeczku, pytaj se żonę, wróć w naszą stronę.
Tego zataić nie mogę, co mi w sercu czyni trwogę.
Wszystki tu wzrok.
Wszystki tu wzrok dobry mają, co i piękne dobrze znają.
Kiedyś taka głupia byłam, żem ci we wszystkim wierzyła. Dziś już nie i pókim żywa. Wierz mi, ziółko, żem pokrzywa.
O Janie, Janie, Janie zielony, padają liście na wszystkie strony. A ty, Janeczku, ty parobeczku, pytaj se żonę, wróć w naszą stronę. A ty, Janeczku, ty parobeczku, pytaj se żonę, wróć w naszą stronę.
To moja największa wada, żem w kochaniu bardzo rada. Jak przycisnę dziś lubego,